Cześć! Mistrz Świata masuje Paweł Lamparski. Witajcie na moim kanale, który głównie poświęcony będzie tematyce zdrowia, jak dbać o zdrowie, jak przeciwdziałać kontuzjom nie tylko sportowym, ale również spowodowany przeciążeniami w Twojej pracy zawodowej. Generalnie temat zdrowia, który powinien być, podkreślam, dla nas na najważniejszy i powinien być naszym głównym priorytetem. Więc zaczynamy. Boli Cię głowa i szyja? Spokojnie, tak jak każdego. Dzisiaj pokażę Tobie w sposób jasny i klarowny, pomimo że mogę czasem się zaciąć, tę terapię automasażu w dolegliwościach bólowych w obrębie głowy i szyi. Więc do dzieła. Ok. Pierwsza technika. Robimy z dłoni haczyki, coś takiego i zatapiamy się nie w kręgosłup, tylko dwa trzy milimetry od siebie wyczuwamy y, miękką strukturę tkankową i rozciągamy. Hop. R- rozciągamy. Nie za mocno i nie za bardzo yy, do przodu, tylko chodzi o to, żeby ro- rozciągnąć mięśnie w odcinku szyjnym. Rozciągnąć i rozluźnić yy, przyczepy do wyrostków kolczystych kręgów odcinka szyjnego. O, hop. Robimy ta, tak po dziesięć razy od dołu do góry. Ok. Technika numer dwa. Wykonujemy ruchy okrężne na potylicznej stronie y, czaszki. Na po początku delikatne ruchy, nie, nie za mocno, nie uciskamy. Przygotowujemy tkankę do kolejnej techniki. Wy- wykonujemy też po dziesięć razy Możecie również od środka do zewnątrz. Hop, hop, hop. Jak i od zewnątrz do odcinka szyjnego. Robimy też tak. Mo, mo, możecie zrobić dziesięć razy od zewnątrz do, do środka, jak i dziesięć razy od kręgosłupa do, do, yy, w kierunku ucha. Dobra. Technika trzy. Hop. Wyczuwamy to samo. T, yy, opór kostny, hop, tkankę kostną i trzymamy. dziesięć sekund możecie czuć rozpieranie i dwa trzy mi, mi, milimetry od punktu przesuwamy się do kolejnego. I trzeci punkt tutaj. I trzymamy. R- robicie tak trzy razy. Hop, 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 dwa, raz, dwa, trzy. Rozciągamy i rozluźniamy. Czyli nasz punkt zaczepienia znowu po potylica i zjeżdżamy w dół. I od środka do zewnątrz. Czyli od wewnątrz pomalutku przesuwamy się do zewnętrznej strony. Możecie również wy wykonać skłon odcinka szyjnego w przód. Hop. Z jednoczesnym ru, ru, ruchem ro, rozciągania i rozluźniania mie, mie, mięśni o, odcinka szyjnego. Wy wykonujecie to na, na, nawet dwie serie do dziesięciu powtórzeń. Ok. Numer cztery. Chwytacie tu za mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Wiem, bardzo długa nazwa, ale <laughs> ten mięsień się tak nazywa. Chwytamy łatwo do, do złapania. O, cyk. I wykonujemy powolne, spokojne ruchy głowy.
Przy utrzymaniu głowy w tej pozycji możemy sobie ten mięsień poprzesuwać. Wiadomo, nie wbijamy, tylko chwytem szczypcowym o, delikatnie go w lewo, w prawo przesuwamy. Później wykonujecie rozciąganie tego mięśnia. Wyczuwacie go, hop, i śmigacie. Czy też o, drugą dłonią. Wy, wy, wykonujecie te ćwiczenie trzy razy po osiem dziesięć powtórzeń. Ćwiczenie numer pięć, w sumie technika. Łapiecie swoje włosy. Jeśli ma ktoś krótkie, problem. Ale ge- generalnie jak mamy dłuższe, że możemy je chwycić, chwytamy i odciągamy, jakbyśmy chcieli sobie je wyrwać. Hop, hop. Przytrzymujecie dwie sekundy. Raz, dwa, puszczamy. Raz, dwa, puszczamy. Raz, dwa, puszczamy. Robicie to przez około minutę czasu. Yy, dla tych, którzy mają zbyt krótkie włosy, pokazuję technikę za, zastępczą. Chwytamy o, i rozciągamy powięź. Rozciągamy ciach w różnych kierunkach. Jakby byśmy, nie wiem, ro, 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 robili ciasto. O, ugniatamy, rozcieramy w różnych kierunkach. Zobaczcie, jak mi się powięź przesuwa. W różnych kierunkach, góra, dół, w lewo, w prawo. Również możecie to robić przy włosach długich. Tu, tutaj nie ma reguły. Na zakończenie technika na powięź czołową. Możecie tu za- zacząć od wy- wykonywania pięciu ruchów, pi-, pi-, pięciu w sumie przeciągnięć, hop, w obrębie czoła. Przechodząc na sk- skroń, wykonujemy trzy ruchy ro, ro, rozluźniające y, sk- skroń. Po części przechodzimy na Staw skroniowo-żuchwowy. Też możemy wykonać trzy ruchy i ruchem rozciągania na mięśniu żwaczu. Jeszcze raz. Pięć razy czoło. Zjeżdżamy. Spokojne ro- rozciąganie może być trzy, a może być pięć, sześć, siedem. G- generalnie cho- chodzi o to, że wszystkie struktury twarzoczaszki rozciągamy i rozluźniamy. Jeszcze raz hop. Możecie analogicznie. Sam ruch rozciągania. Hop, hop, przesuwacie. Aha, jeszcze możecie do, dodać sobie ruch mi, mimiczny w, o, w obrębie ust. Rozciągacie i na wysokości stawu skronio, skroniowo-żuchwowego rozciągacie to jeszcze. Mam nadzieję, że ta autoterapia pomoże Tobie w zmniejszeniu dolegliwości bólowych w obrębie głowy i szyi. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału, na którym pojawią się kolejne filmy z autoterapii i masażu. A w kolejnej odsłonie pokażę Tobie, jak pomóc sobie w dolegliwościach bólowych w obrębie stawu łokciowego. Pozdrawiam serdecznie, mi Mistrz Świata Masuje, Paweł Lamparski.